Ruch T V. Oficjalna telewizja Ruchu Chorzów.
Jedziemy w końcu do schroniska e, za pieniądze, które dzięki kibicom, wpłatom kibiców, dzięki licytacjom e, na chorzowskie psy udało nam się uzbierać. E, kupiliśmy karmę. No jedziemy ją do schroniska zawieźć. Trochę to trwało, ale to, to przez to, że staraliśmy się wybrać jak najlepszą opcję, jak najkorzystniejszą, żeby tego było jak najwięcej. I to się udało. E, oprócz tego, jak pytasz, co mam w tasi, to w tasi mam raz siano.
No właśnie widzę, sianka, dużo sianka.
<laughs> Tak, dużo <laughs> sianko ścigaj, oby go było jak najwięcej.
Sianko ścichej. <laughs>
E, musimy się rozliczyć. E, a tutaj mamy od nas jeszcze smycze, więc żeby ci powiedzieć, kwota summa summarum, na jaką wesprzemy schronisko, to jest e, około czternaście tysięcy złotych, bo trzynaście tysięcy dziewięćset dziesięć złotych dokładnie to jest e, karma i tutaj mamy smycze też o wartości kilku stówek, także no czternaście tysięcy trochę ponad jest, jest tego, nie? Także brawa dla wszystkich, bardzo, bardzo dziękujemy kibicom, no wielkie niebieskie serce znowu dało o sobie znać.
No to brawa dla wszystkich, dla kibiców przede wszystkim.
Kilka piesków już znalazło dom po tej naszej akcji, ale więcej dowiecie się już, już na miejscu. Tadeusz też na pewno parę słów o tym powie. No serce rośnie, dzięki wielkie za całe wsparcie. E, duże podziękowania dla pana Zbyszka, który, który po tej akcji się do mnie odezwał i gdzieś tam też mm, udało się pomóc w pozyskaniu tej karmy. Także jeszcze raz y, chylimy czoła, dzięki wielkie i to na pewno nie jest nasze ostatnie słowo, jeśli chodzi o wsparcie dla, dla chorzowskich psów.
Super, no to co, jedziemy zobaczyć co tam.
Jedziemy, chodź. No, nie było mnie tutaj dawno, ale powiem szczerze, że serce, serce rozrywa gdzieś tak od środka, gdy widzi się takie napisy Dom Psiego Seniora, Koci Szpitalik, a szczególnie gdy się przejdzie tymi alejkami i widzi się pyszczki tych psów, które wręcz wołają: weźcie mnie, weźcie mnie, zaopiekujcie się mną. One tutaj mają fajne warunki, klatki mają czyste, widać, widać, że, że są zadbane, są wyczesane te pieski, natomiast to, czego im najbardziej brakuje, to ciepła. I my serdecznie chcemy was namówić do tego, że jeżeli macie warunki ku temu, żeby przygarnąć takiego psiaka, zapewnić mu godne życie, to jak najbardziej kierujcie swoje kroki tutaj do schroniska, a my pokażemy wam, jaki jest finał akcji Chorzowskie Psy.
Czyli to nie jest taka zwykła karma marketowa, tylko specjalistyczna, ja?
Nie, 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 ja dokładnie.
Co nie, nie zaszkodzi tym psiakom.
Nie, na pewno nie.
Jakość, a nie ilość, nie? Bo to, to tak naprawdę żołądki mają wszyscy takie same, nie?
Tak, a macie tutaj też kotki schorowane, bo mieliśmy taki sygnał i kotki, i pieski schorowane, którymi się opiekujecie i które wymagają tego typu właśnie karmy.
A są na pewno całe mnóstwo, pewnie, że tak. No to co? To jest, to jest dokładnie tak samo jak z ludźmi, no coraz słabsze są niestety zwierzęta, no, coraz słabsze, no to...
No właśnie, jak tam ta nasza ostatnia akcja, bo podobno kilka piesków znalazło swój dom, nie? Po ostatniej akcji naszej.
Jasne, jasne. Akcja oczywiście miała tutaj duży odzew. Te pieski, które przyjechały na stadion, praktycznie udało nam się wyadoptować osiem chyba sztuk, poszło do adopcji i tylko trzy, trzy pieski zostały, także super, super akcja, odzew bardzo duży, ludzie to chwalili w mediach, tutaj też jak przychodzili do schroniska, oczywiście nie umiem doczekać się kalendarzy, bo kalendarze wiemy, że były obiecane i, i ludzie pytają, także, także naprawdę odzew był
O kurczę, no to faktycznie dobry wynik.
Tak, ja chciałem tylko, chciałem tylko dodać, że faktycznie kalendarze już mamy w sprzedaży.
super.
Kalendarze w cenie dwudziestu dziewięciu złotych, z których całkowity zysk przeznaczamy również tutaj na potrzeby schroniska. To jest ta sesja, w, którą filmowałeś, Asceto, do, do naszej telewizji Ruch T V, gdzie biegaliśmy, gdzie Dyrowi uciekł piesek, tak? Ale, ale udało się go złapać. No i to, co wiemy na pewno, to tak, Bąbelek od Mokrzyckiego już, już, już na pewno ma domek, ale nie tylko od Mokrzyckiego, bo z tego co wiem, to również
Poszedł, tak, poszedł Gibon, poszła Lora.
Lora, Lora od trenera, z tego co wiem, to będzie dalej, ale poszedł, poszedł też piesek od Fosy, nie pamiętam jak on się nazywał, poszedł Klocek od Siwka, na pewno, no i poszła, poszła Lora od trenera.
Tak, tak, tak.
Te pieski już mają swoje domy, już są szczęśliwe, już mają troszeczkę więcej przestrzeni. No i my serdecznie chcemy jeszcze raz zachęcić was wszystkich, że jeżeli macie warunki w domu, jesteście na tyle odpowiedzialni, że możecie przygarnąć zwierzaka, to zapraszamy tutaj do schroniska, te pieski naprawdę oczekują na wasze serce.
Bo jak słychać w tle, no tych piesków jest sporo tutaj, nie?
Tak, jest dużo. Ja tylko chcę powiedzieć, że kalendarze są już w sprzedaży od jakiegoś czasu i dość powiedzieć, że w pierwszym tygodniu od premiery kalendarzy, gdzie sprzedawaliśmy nasz kalendarz z ruchu, z, ze zdjęciami typowo, typowo stadionowymi oraz kalendarz z pieskami, no to dużo większym powodzeniem cieszył się właśnie ten z pieskami. Dlatego dziękujemy również za tą formę wsparcia. Jako formę wsparcia macie też koszulki okazjonalne. Nie kupuję, adoptuję. Te koszulki wiszą w strefie kibica. A my zachęcamy Was do zakupów tych rzeczy, bo poprzez te zakupy również wspieracie schronisko.
No jasne, a my zachęcamy jako schronisko oczywiście do, do odwiedzenia nas i, i, i do, do adopcji, bo tych zwierzaków potrzebujących jest jeszcze sporo.
Więc, więc miejmy nadzieję, że, że poprzez takie akcje no, e, będziemy po prostu im pomagać, że ta adopcja jeszcze będzie na wyższym poziomie.
A współpraca będzie cały czas, tak? Póki jest Karolina w klubie, to na, to na pewno <laughs> będzie tutaj na pewno Kar-
Nie no, my akurat w klubie mamy wielu miłośników zwierząt, zarówno piesków, jak i kotków, także, także wiemy, że kotki tutaj również w schronisku się mają, zweryfikowaliśmy dzisiaj liczby, wiemy, że na waszą pomoc czeka po, no, prawie dziewięćdziesiąt piesków i jeszcze około kilkudziesięciu kotków, których liczba już w tej chwili zamyka się w pięćdziesięciu. Także ten kalendarzyk zostawiamy, żeby zawisł u was na ścianie i jesteśmy w kontakcie.
Bardzo dziękujemy. Jasne.